To co, to przechodzimy do plagiatu.
O, trochę przerywa. Ja mówiłam, coś tutaj wisi czasami na, na, na antenie i, i ja widzę, że się trochę błyska, także ja przepraszam od razu. Dobra dziewczyny, no to o tym, um, o tym plagiacie, no to już jest takie no po prostu mięsko. Teraz możecie procenty odpalić, żeby się wyluzować. Jest po dwudziestej drugiej, możecie. Nie śpią, piszą, że nie śpią. Kiedy można zarzucić plagiat? Czy dana rzecz musi być skończona? Czy już na etapie na przykład połowy czyjejś pracy?
No i teraz już jest prościej, bo już wiele rzeczy omówiłyśmy, no nie? Znowu, jeżeli już na kawałek, który zrobisz, jest wystarczająco podobny do innego kawałka, już masz problem. Bo prawo autorskie ma nawet taki przepis, że rzecz nie musi być skończona, żeby być chroniona. I tak samo właśnie nie musimy chronić całości, możemy chronić kawałki, byleby były wystarczająco twórcze. Więc znowu, gdybyśmy mieli książkę, to to, że ktoś inny ma pustą stronę pomiędzy rozdziałami, to jeszcze nie znaczy, że jest plagiat, mimo że te puste strony są takie same, prawda? Ale jeżeli już to mięcho jest gdzieś tam skopiowane, podobne, to, to już się robi problem. I tak samo właśnie przy, przy rzeczach, no jeżeli my robimy bluzkę i, i, i gdzieś tam no, ma, nie wiem, rękawki i zaczynamy robić przód i, i na dobrą sprawę nie wiemy, co tam dalej będzie szło na tym przodzie, prawda? Może tam być rzecz podobna, może nie być podobna, ale jeżeli już ten kawałek jest wystarczająco y, zerżnięty z naszego i przypominam, to jest coś twórczego, a nie po prostu rzecz, nad którą siedziałyśmy długo i, i, i nie wiem, poświęciłyśmy czas na, na jej rozpisanie. Jeżeli to już jest twórcze i zostało to twórcze skopiowane, można już reagować. Jeżeli, jeżeli na dobrą sprawę widzimy, że no, zastanawiałam czy się, czy się odnosić do tych konkretnych waszych tam spraw i gierek, czy nie, ale, ale sorry, jeżeli widzimy tylko i wyłącznie proste spodnie robione zwykłym ściegiem, to nie wiadomo, co będzie na tych nogawkach, no nie, no to mogą być nogawki z jakimś właśnie wybitnym ornamentem, ale póki go tam nie ma, no to to, to się może skończyć w dowolny sposób, więc, więc tu no, ja bym jednak mimo wszystko poczekała, aż ten jakiś element twórczy będzie na tyle widoczny, żeby można było mówić o plagiacie.
Aha.
No nie wystarczy taka, taka, taki, wiecie, taki proces poszlakowy, że ktoś tam kiedyś gdzieś wspominał, że zrobi taki wzorek i, i zaczyna robić podobny, bo, bo może się rozmyślić, proces twórczy może po prostu pójść w dowolną stronę, prawda?
Może ona, no, mo, mo, mogło to pójść w każdym kierunku tak naprawdę. Mogłoby z tego spodnia spódnica być i równie dobrze, no i nie wiadomo, nie?
To jest inna sprawa, że mogło, mógł być zupełnie inny kształt, no nie? Ale, ale sam wzorek, bo przypominam, że tutaj właśnie nie liczy się technika, nie liczy się jakiś taki ten klasyczny ścieg powtarzalny, tylko właśnie to, to coś charakterystycznego.
Tu tylko jeszcze dodam a propos plagiatu, kiedy jest plagiat, kiedy nie jest plagiat. W prawie w ogóle nie mamy takiego słowa jak plagiat. W ustawach nie ma plagiatu. Także my, nam, nam się tak kojarzy, że plagiat to jest wtedy, jak ktoś zrobi dokładnie to samo i jeszcze podpisze, że to jest jego i tak dalej, więc jak podpiszemy twórcę, to nie powinno być problemu. No nie. Prawo po prostu posługuje się słowem naruszenie praw autorskich. I naruszeniem praw autorskich może być skopiowanie właśnie jeden do jednego, może być zrobienie czegoś bardzo podobnego, może być właśnie odpowiednia, odpowiedni kawałek gdzieś tam, no nie. I, i tu nie ma różnicy, czy my to podpiszemy jako nasze i napiszemy, że my jesteśmy autorem, czy po prostu powielimy, nawet mówiąc, że to jest tego i tego autora, ale autor sobie nie życzył. Też naruszamy prawa autorskie. Także to jest bardzo szeroka kategoria rzeczy, które można zrobić na tyle źle, że narażamy się na jakąś tam odpowiedzialność. I tu, no właśnie.
A co, jeśli, co nam grozi, jeśli niesłusznie kogoś oskarżymy o taki plagiat? No i jednocześnie, jeśli zostaniemy tak niesłusznie oskarżeni, to jakie mamy prawa i jaką mamy możliwość obrony własnego mienia?
Ja bym, może tak, zaczęłabym od tego, co nam w ogóle grozi, jak popełnimy plagiat, czy tam jak naruszymy czyjeś prawa. Tutaj jest prosto, bo albo ktoś może od nas zażądać przeprosin, albo ktoś może od nas zażądać pieniędzy w różnej formie w procesie sądowym, albo w najgorszym przypadku może nam grozić odpowiedzialność karna, czyli zajmie się nami policja, prokuratura. To tak w skrócie. A co nam grozi, jeżeli właśnie oskarżymy kogoś niesłusznie? Zawsze możemy, zawsze możemy, jeżeli czujemy, że nasze prawa zostały naruszone, skontaktować się z kimś prywatnie. Po prostu napisać mu maila, zadzwonić, jeżeli jest taka możliwość i tak dalej, albo wysłać pismo, jeżeli mamy jego adres, najlepiej takie z pieczątką kancelarii, bo to działa zawsze trochę skuteczniej niż takie zwykłe pismo. I w tym momencie załatwiamy to gdzieś tam między sobą. Jeżeli się nie uda, no to możemy zawsze iść do sądu i angażujemy w to ten nasz wymiar sprawiedliwości. Nie radzę robić takich oskarżeń, nawet jeżeli gdzieś tam mamy rację i wiemy, że mamy rację. Nie radzę robić takich rzeczy publicznie, zaczynać właśnie jakichś większych afer, mówić do, do ludzi w internecie, gdzie człowiek ma jakieś tam zasięgi i tak dalej, bo to, co sobie mówimy, powiedzmy, przy kawce w domu, to jest inna sprawa, a to, co przy tej kawce nagramy i puścimy w internet, to już ma zdecydowanie większą ilość ludzi, liczbę ludzi. Mamy taki przepis, W kodeksie karnym, czyli już jest porządna sprawa, gdzie może właśnie być zaangażowana prokuratura, który się nazywa zniesławienie. Zniesławienie, czasem to nazywamy pomówieniem, to jest, to jest jedna sprawa. I ten przepis jest o tyle specyficzny, że jeżeli robimy, jeżeli yy, możemy mieć problem, jeżeli zarzucamy komuś jakieś cechy, yy, które mogą go, yy, sprawdźmy, żeby wam nie ten, mam komputer, yy, które mogą go poniżyć w opinii publicznej lub, uwaga, narazić na utratę zaufania potrzebnego dla danej działalności. Jeżeli my, twórcy, zarzucamy, że on plagiatuje i nie wymyśla rzeczy własnych, to według mnie jest to coś, co może narazić człowieka na utratę zaufania jego klientów. No bo ktoś kupuje rzecz i na dobrą sprawę nie wie, czy to będzie rzecz legalnie nabyta, czy gdzieś tam powielona nielegalnie. Więc na takie, na takie zarzuty bym bardzo uważała, właśnie z tego takiego kodeksu karnego. Problem jest właśnie z tym przepisem taki, że jeżeli robimy coś takiego w, publicznie i jeszcze w dodatku w internecie, w, na jakichś ogólnie dostępnych kanałach, to nawet jeżeli my mówimy prawdę, to w dalszym ciągu możemy się narazić na odpowiedzialność karną, bo po prostu no, nie robimy takich rzeczy, załatwiamy pewne rzeczy po prostu w sądach między sobą, a nie rozpowiadamy niefajnych rzeczy o ludziach. To z tego samego powodu, wiecie, no nawet jeżeli ktoś jest przestępcą, no to mu tam te paski na oczach montują, żeby, żeby całemu światu nie mówić. Jak to jest stosowane w dzisiejszych czasach, to jest inna sprawa, bo wiadomo, że jak jakiś celebryta coś zrobi, to wszyscy wiedzą, że ten pan z inicjałem zamiast nazwiska to jest ten konkretny człowiek, ale to, to mówię, mówię o zasadach. Więc tutaj nie zarzucamy nikomu popełniania przestępstw w naszych kanałach social mediowych, nawet jeżeli wiemy, że mamy rację. Co za to grozi? No jakieś, jakieś grzywny, jakieś ograniczenia wolności i tak dalej. Ale to jest jedna rzecz. Bo mamy jeszcze drugą rzecz. To, to jest taki przepis, który gdzieś tam y, niby istnieje, ale wymaga strasznie dużego zaangażowania. Policja tego za nas bardzo często nie zrobi, to my musimy sobie wynająć prawników i tak dalej. Męczące. Ale mamy przepis w ustawie, gdzie mamy opisane czyny nieuczciwej konkurencji. I tam oskarżanie swoich konkurentów o jakieś niefajne rzeczy już jest właśnie czynem nieuczciwej konkurencji i tym zajmuje się policja z automatu. Tak po prostu. Więc na to trzeba bardzo uważać, bo tam już grożą nam trochę poważniejsze sprawy. A oprócz tego jeszcze mamy inny przepis, mamy takie coś jak ochrona dóbr osobistych i I nasze dobre imię, to jak ludzie o nas właśnie myślą w społeczeństwie, w internecie i tak dalej, też jest chronione. Więc jeżeli my, ktoś o nas mówi złe rzeczy, to możemy jeszcze sobie iść, oprócz tego, że naślemy na niego policję z dwóch różnych ustaw, to możemy jeszcze iść po prostu do sądu i tam możemy albo dostać zadośćuczynienie, czyli takie pieniądze za to, że było nam bardzo, bardzo przykro. Możemy to zadośćuczynienie zażądać na jakąś organizację o szczytnym celu. To jest bardzo często spotykane, bo to lepiej wygląda.
Charytatywną.
No nie, no ten nazwał tego w jakiś tam brzydki sposób, coś o nim powiedział i jeszcze za to dostał pieniądze. No nasze społeczeństwo nie lubi takich rzeczy. Ale jak te pieniądze da na dzieciaczki, no nie, albo na jakieś schronisko dla zwierząt, no to to już wygląda fajnie, to już jest ten człowiek walczący o swoje dobre imię, ale robiący przy okazji dobro.
Tak, tak.
Zupełnie inaczej wygląda. A oprócz tego jeszcze można zażądać publicznych przeprosin. I to myślę, że to są takie podstawowe rzeczy, które mogą nam grozić, jeżeli ktoś nas oskarży, albo które my możemy zainicjować, trudne słowo po dwudziestej drugiej, jeżeli, jeżeli ktoś o nas powie jakieś niemiłe rzeczy. Więc tu uwaga. Ale bez problemu można właśnie wymieniać te pisma, te wysłać jakieś pisemko albo skontaktować się, powiedzieć, nie wiem, hej, słuchaj, bo może nie znasz prawa, ale tutaj naruszasz moje, moje, moją własność intelektualną i, i w ogóle co ty robisz i usuń to i tak dalej. Bardzo często ludzie się w ten sposób dogadują, zwłaszcza jeżeli to nie są właśnie jakieś no, firmy o wielomilionowych budżetach, tylko po prostu dwoje rękodzielników. No nawet tacy sensowni prawnicy zwracają uwagę na to, że no nie strzelamy z armaty do wróbla, nie zaczynamy od człowieka, który po prostu właśnie skopiował nasz wzór i tylko go na przykład wrzucił do siebie na fanpage'a, nawet nie mówi, że go sprzedaje, no nie zaczynamy mu grozić strasznymi rzeczami, ściągać na niego prokuratur i tak dalej, prawda? Zawsze można spróbować się dogadać, ja myślę, że to nawet jest takie, no, dobre z punktu widzenia ogólnoludzkiego.
Tak. Czyli no i to właśnie chyba wszyscy chcieli usłyszeć.
Rozmawiajmy.
<laughs> Czyli ogólnie e, podsumowując, najlepiej e, po privie między sobą e-mailami, wtedy przynajmniej te dwie strony sporu mogą się wymienić swoimi e, odczuciami, dogadać.
Wiecie, no można jakieś takie tematy ogólne poruszać, no nie? No ale jak już to jest tak, gdyby, gdyby takie zarzuty były mimo wszystko dość mocno skierowane w jakąś konkretną osobę, to, to tu już właśnie się robi problem. Także można wylać trochę żółci z siebie, jeżeli, jeżeli ktoś nam narusza nasze, nasze, naszą twórczość, ale właśnie uważałabym na to, żeby, żeby nie zostać oskarżonym o to, że się po prostu no, próbuje walczyć z konkurencją w jakiś taki niefajny sposób, wykorzystując, że ma się, nie wiem, publikę i tak dalej.
Mhm, mhm, mhm. A jak już wiemy, że konkretnie ktoś coś zerżnął i godzi to już w naszą e, działalność, wtedy najlepiej z pieczątką kancelarii oficjalnie, tak, na maila.
To jest tak, można próbować samodzielnie, ale y, z doświadczenia wiem, że jest taki, y, taka hierarchia, stopnie y, załatwiania pewnych rzeczy. Możesz Powiedzieć coś po prostu, skontaktować się z człowiekiem i to czasem zadziała, czasem nie. Jeżeli nie zadziała, to wysyła się takie pisma, w których już widać, że pisał je prawnik, mimo że tej pieczątki kancelarii jeszcze nie ma i to już człowiek się zaczyna bać, bo tam się pojawiają jakieś tam argumenty faktycznie z internetu. A jeżeli to nie zadziała, to już właśnie wchodzimy z pieczątką kancelarii, już jest mój mocodawca tutaj i tak dalej, więc, więc to już, to, to już wygląda poważnie. Albo można w ogóle, jak już faktycznie chcemy, chcemy zaszaleć i iść ze wszystkim, co mamy, z wszystkimi, z, z całą bronią, co mamy, no to jeszcze zgłosić to na policję z określonymi tam zarzutami, że ktoś naruszył ustawę o prawie autorskim w taki sposób, że naraża go to na odpowiedzialność karną, bo też są takie przypadki. Ale, ale to wiecie, to akurat, akurat ta technika, że piszemy coś niekoniecznie podpisując to prawnikiem, to jest bardziej, bardziej taki sposób, gdzie jeszcze, jeszcze nie chcemy czasem pokazać, że idziemy już na noże, a już chcemy jednak być traktowani trochę poważniej. Można od razu się zgłosić do jakiejś kancelarii zajmującej się tego typu sprawami i, i ta kancelaria już to w dobrą stronę poprowadzi. Jeżeli nam zależy, żeby iść potem z tym faktycznie do sądu, dostać jakieś odszkodowanie i tak dalej, no to warto w sumie się najpierw zgłosić do prawnika. Prawnik Wam y, zabezpieczy dowody, te wszystkie screeny z internetu i tak dalej, już w taki sposób, żeby jak to trafi do sądu, to nikt nie mógł powiedzieć, że to sobie w kanwie poukładaliście, no nie? I wtedy faktycznie z dokumentami na wszelki wypadek w dłoni dopiero idziecie do, do człowieka. A co możecie zrobić? No możecie zażądać tylko i wyłącznie usunięcia jakichś treści z internetu, yy, możecie zażądać zapłaty za waszą twórczość, yy, a możecie właśnie yy, iść do sądu już faktycznie o jakieś tam yy, no miliony monet, może trochę przesadzam, ale, ale gdzieś tam te kilka tysięcy można dostać, można zażądać na przykład yy, wypłacenia wszystkiego, co człowiek zarobił, yy, używając waszych wzorów, też jest taki środek w ustawach. To już myślę, to już myślę konkretnie Wam powie zawsze prawnik, jak sprawa wygląda, jak już to wszystko w konkretnej sprawie sobie poogląda, powie Wam, na co możecie liczyć i tak dalej. A jeżeli Wam po prostu zależy, żeby ktoś na przykład podpisał Was, bo ukradł Wam zdjęcie albo, albo wzorek i mówicie, dobra, spoko, po prostu mnie oznacz, też macie prawo. Nie musicie od razu ani zaczynać od policji, ani, ani kazać usunąć. Jeżeli Ci pasuje, że po prostu gdzieś tam jest ta Twoja treść, ale jest z Twoim oznaczeniem, więc ludzie kierują się do Ciebie, masz prawo po prostu żądać oznaczenia siebie jako, jako autor treści.
No, no. Zobaczę jeszcze, co dziewczyny tutaj wymodziły.
Dziękujemy za odpowiedzi na te pytania.
Czyli autorki odpowiedzi, autorki pytań się gdzieś już znalazły. Super. <laughs>
No, jesteśmy aferzystki. <laughs> Oj, dziewczyny, jeszcze
Słuchajcie, ja, ja, ten, ja te całe wypowiedzi o tym, jak nie oskarżać ludzi i tak dalej, ja tego mówię, nie w żaden sposób nie adresuję do nikogo konkretnego, ja po prostu mówię, jak, jak wyglądają te zasady, jak tego nie robić, więc, więc tutaj proszę też mnie o żadne pomówienia nie oskarżać potem.
<laughs> No właśnie, jak to jest z tymi pomówieniami, żeby nie oskarżyć kogoś, żeby, żeby, żeby tak to dać znać, żeby nie było.
W piśmie, w piśmie procesowym, słuchajcie, w piśmie jakimś tam przedprocesowym, to się tak ładnie nazywa, jakieś tam przedsądowe wezwania y, o różne rzeczy, wy możecie napisać, co tam chcecie. No jeżeli ktoś się nie przejmie, no to możecie iść do sądu. No, nie możemy też y, znowu podchodzić do tego tak, że nie można w ogóle oskarżyć nikogo o plagiat, bo, bo coś tam. No, po to są sądy, że jeżeli ja na przykład twierdzę, że ktoś mi nie zapłacił, a ktoś twierdzi, że mi zapłacił, no to mam prawo iść do sądu i, i to sędzia stwierdzi, jak było. I to jeżeli ja przegram taką sprawę, to to nie jest tak, że ja z automatu dostaję od razu wyrok za zniesławienie, bo, bo odważyłam się powiedzieć o kimś, że nie zapłacił, a było inaczej. Nie, tak samo jest właśnie z tymi procesami. Nie robimy tego publicznie, ale jeżeli pójdziemy z tym do sądu, to mamy prawo powiedzieć przed sądem, uważam, że mnie okradł z mojej twórczości intelektualnej, prawda? Także tu, tu, tu nie bójmy się takich właśnie oskarżeń pod warunkiem, że robimy to tak jak trzeba, a nie urządzamy z automatu samosądów.
Dobrze. Dziewczyny, jeszcze mam tutaj pytanie, jak chronić swoje e-booki z wzorami dziewiarskimi przed plagiatem? Czy są takie rodzaje zabezpieczeń? Jak można dochodzić swoje, swoich praw?
No z e-bookami to jest tak, że są różnego rodzaju takie programy, które na przykład jeżeli sprzedajesz to przez internet, przez jakiś tam swój sklep, wdrukowywują informacje o osobie, która e-booka kupiła. I na przykład gdzieś tam jest zaszyta cyfrowo informacja, nawet niekoniecznie widoczna, kto to kupił, jaki był numer zamówienia i tak dalej. Więc jeżeli taki e-book gdzieś potem wycieknie, to po prostu sprawdzamy, czyj to jest i, i możemy iść do sądu przeciwko takiej osobie, czy tam żądać czegokolwiek, no nie? Część takich wtyczek do sklepów właśnie pokazuje od razu te dane, bo jeżeli ktoś dostaje e-booka, gdzie pisze, to jest e-book tej i tej, zamieszkałej tu i tu, no to tak trochę głupio to wydać obcym ludziom do internetu, wrzucić gdzieś i udostępnić, prawda? To, to już jest taki, taki mechanizm psychologiczny, który cię powstrzymuje przed zrobieniem czegoś nie dlatego, że wiesz, że nie wolno, tylko dlatego, że po prostu no, będzie ci z tym źle. Na tej samej zasadzie mówię, żeby pisać, jak używać twojej twórczości w internecie, zamiast zakładać, że wszyscy wiedzą, że nie wolno z automatu, no nie? Więc są, są takie metody. Druga sprawa, że one czasem są No inaczej. Osoby zorientowane w informatyce dadzą radę sobie pewne rzeczy usunąć. Nie wiadomo, czy znajdą wszystkie zabezpieczenia gdzieś tam zaszyte w tym e-booku, ale, ale teoretycznie się da. Nie ma tak na dobrą sprawę jakiejś takiej super metody, że jeżeli stworzysz właśnie książkę elektroniczną, to, to zabezpieczasz się przed, przed jej skopiowaniem. No bo czy ktoś sobie zrobi jakiegoś print screena i, i, i gdzieś tam go da. Nie ma takich metod, że na przykład nie ma jakiejś opcji kopiuj aktywnej w, w, w komputerze. To jest trudne. Z reguły osoby, którym zależy na dbaniu właśnie o swoje prawa autorskie, po prostu przeczesują takie różne strony, gdzie się wrzuca nielegalne treści, nielegalnie pozyskane treści, czy przeczesują gdzieś tam Facebooka jakieś grupy, bo czasem ludzie po prostu sprzedają e-booka kupionego u kogoś innego, żeby jeszcze na tym zarobić. Myślę, że tutaj po prostu jedyne, co możemy zrobić, to w jakiś sposób budować świadomość naszej społeczności, zwracać uwagę, że no, tworzysz to, zarabiasz na tym, to jest dla ciebie ważne i nie chcesz, żeby było robione coś tam i coś tam. Teraz się bardzo często spotykam z takimi różnymi klauzulkami na początku e-booka z informacją, w jaki sposób chcę, żebyś korzystał z mojego e-booka. Że właśnie nie przesyłaj go pocztą do kogoś tam innego, jeżeli chcesz zrobić print screena, to jednej strony możesz wrzucić w internet. To są znowu te same zasady, o których wcześniej mówiłyśmy, te licencje, które sobie możemy stworzyć. I to jest super, bo nawet osoby nie znające się na prawach wiedzą, wiedzą jak tego używać. To jest zupełnie inna klasa komunikatu niż takie znane mi właśnie z podręczników. Wielka ramka z napisem kserowanie zabija książki i w ogóle kserowanie to przestępstwo i, i nic mi to, nic mi to nie mówi, no nie. Druga sprawa, że pisanie czegoś takiego na podręcznikach prawniczych, no hello, no, no ja wiem, że to nie jest prawda, prawda? Nie, straszysz nie tego człowieka, którego chcesz straszyć, ale, ale mówię, na, na takich zwykłych książkach, no część osób się przestraszy, część osób stwierdzi moim ulubionym żartem, który po prostu doprowadza mnie do białej gorączki, czyli ijo, ijo, proszę przyjechać na Facebooka, no nie? Policja już przyjeżdża na Facebooka, naprawdę. Będę to mówić chyba w każdym live'ie, na którym jestem. <laughs> I wiecie, i, i no ktoś się może tym nie przejąć, ale jeżeli ty właśnie wychodzisz z takiego poziomu nie grożenia, a bardziej instruowania, prośby, sugestii, że słuchaj, no daję ci tu moją twórczość, ja do ciebie z sercem na dłoni i, i no fajnie by było nie być okradzioną, to myślę, że to też po prostu już no, nie bardziej na zasadzie jakiegoś tam prawa i ustawy, tylko bardziej takiego właśnie międzyludzkiego bycia dobrym człowiekiem może zadziałać. No i przeczesywać ten internet w poszukiwaniu kopii, ścigać ludzi i pokazywać, że, że to nie jest tak, że możesz sobie e-booka po prostu rozpowszechniać, bo to jest czyjaś własność intelektualna i coś za to grozi, bo bardziej niż istnienie przepisów zabraniających na ludzi działa to, że one są egzekwowane, czyli że faktycznie nie jest tak, jak czasem słyszę, że a, bo wszyscy tak robią, nikomu się nic nie dzieje.
No, no właśnie ty, twórco, udowodnij, że, że nawet jeżeli ktoś tak robi, to, to znajdziesz go.
Mhm. Tak, dokładnie. Dobra dziewczynki, dajcie znać, jak wam się podobało. Mi się bardzo podobało. Ja się cieszę, że Karina w ogóle zgodziła się z nami tutaj pogadać, poedukować nas.
To super. Ja jestem, ja jestem zafascynowa-, ja jestem zafascynowana tą ilością ludzi, którzy nas obserwują w rogu, bo jak ja robiłam live'y, to tak dochodziło w porywach do czterech. <laughs>
<laughs> Widzisz, dziewiarki cię nie zawiodły. Są z tobą, także ja jeszcze zobaczę, czy tutaj się pojawiły jakieś mm, pytanka.
Super.
Mega ciężkie sprawy poruszacie, ale potężna dawka wiedzy.
Ale słuchajcie, jakiś taki feedback, mega ciężkie sprawy, ale w miarę, w miarę zrozumiale, czy jeszcze muszę pracować nad przekazem?
Wydaje mi się, że bardzo zrozumiale, ale to jest moje, to jest moje wrażenie, bo jednak fajnie mm, te przykłady znalazłaś z, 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 z życia takiego codziennego i te kreatywne, i te obrazy, i ta książka.
Zobaczymy. Napiszcie coś.
Można się odnieść, prawda?
Bo to wiecie, bo to naprawdę mamy jedno prawo autorskie do wszystkiego i ono, ono w zasadzie chroni i właśnie i budynki, i wzór skrzypiec, i właśnie te skarpetki, i książki. I warto sobie faktycznie znaleźć coś, coś co czujemy i, i zastanowić się, no nie? Co, co bym zrobiła, gdybym miała w ręku książkę? Czy mogę ją sobie przetłumaczyć i wydać, czy mogę ją właśnie skopiować, czy mogę sobie wyrwać jedną stronę i sprzedawać jako swoją. No, to, to jest taki... Prawo autorskie to jest ten, ten przypadek, kiedy faktycznie między książką a skarpetką niewiele jest różnic.
Mam nadzieję, że to prawo autorskie też w Polsce będzie się rozwijało, bo jednak jest dużo dziedzin kreatywnych, które się ciągle na naszym polskim podwórku rozwijają i potrzeba jest czasami uszczegółowienia tego, tak? Do ilu tych, tak jak, tak jak ci mówiłam, do siedmiu nutek, tak? Do siedmiu nutek nie zrobisz, no to okej, ale powyżej siedmiu nutek, no to już jesteś ścigany plagiatem, tak?
No. Tylko, tylko, że widzisz, tylko, że widzisz te nutki, te siedem nutek przysłowiowych tutaj, to nie wynika z ustawy.
No i
To wynika z tego, że sobie twórcy właśnie Facebooka zrobili odpowiedni algorytm, który tak, tak ściga. To nie jest tak, że jak ty te osiem nutek wrzucisz, to, to łamiesz prawo, a siedem jest jeszcze spoko, albo sześć jest jeszcze spoko. To chodzi o to, że oni się wolą zabezpieczyć, bo w każdym regulaminie każdej takiej platformy jest informacja, że możesz z niej korzystać, ale nie wolno ci łamać prawa, bo jak łamiesz to prawo kilkukrotnie, to cię mogą w ogóle zbanować, wywalić ci konto. Więc oni się zabezpieczają, bo jak oni nie będą dbać o prawa autorskie i nagle im się zrobi taki serwis, gdzie te prawa autorskie są łamane, no to oni się nie dogadają z tymi wielkimi graczami, yy, których te prawa tutaj się łamie. Więc, więc, więc to jest bardziej nie tyle prawo, co właśnie polityka wewnętrzna firmy. Tu zwracam, zwracam na to uwagę.
Łucja pisze, że jest taka książeczka Prawo autorskie dla projektantów. Polecam.
Muszę się zapoznać, ja lubię czytać takie rzeczy.
<laughs> Także może i coś dla Ciebie z tego live'a na ten sam koniec. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję, że żeście przybyły. Dziękuję Tobie, Karinko, że znalazłaś dla nas czas. Trzymam kciuki za dalszy rozwój Twojego profilu na Instagramie, bo widzisz, my tutaj szukamy zyska.
Zapraszam, prawowita kropka karina.
Fantastyczne masz treści i posty i trzymamy dalej kciuki za rozwój.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że dziewiarki wyślą falę serduch w Twoją stronę w podziękowaniu za tego live'a.
Ja też bardzo dziękuję za zaproszenie.
Także
Dla mnie to jest przyjemność mówić o prawie do ludzi, którzy faktycznie mnie słuchają. I polecam się na przyszłość. Nie życzę Wam żadnych problemów prawnych, ale gdybyście chcieli o czymś porozmawiać, ktokolwiek, to, to myślę, że jestem w stanie wygospodarować jakiś jeden wieczór na tydzień.
dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Także życzę Ci spokojnej nocy, dużo zdrówka.
<laughs> Dzięki.